Przy ulicy Henryka Sienkiewicza dwa B w Grodzisku Mazowieckim stoi niepozorny budynek usługowy. Z zewnątrz wygląda zwyczajnie, ale każdy z jego lokali kryje w sobie własny, wyjątkowy świat, pełen pasji, zapachów i ludzi, którzy robią to, co naprawdę kochają. Z P Madas, ponad trzydzieści lat na rynku, a od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jako druga marka pod nazwą P S Print. Wizytówki, ulotki, etykiety, broszury. Tu każdy detal ma znaczenie. Ramię w ramię pracuje tu kilkanaście drukarek. Wszystko działa jak mechanizm zegarka. Tak żyje drukarnia na Sienkiewicza, a kilka ulic dalej drugi świat. Dwie potężne maszyny, Solvent trzysta dwadzieścia centymetrów i hybryda U V sto osiemdziesiąt centymetrów. To tu powstają wielkie formaty. Banery, plakaty, siatki mesh, owijki paletowe, druk U V bezpośredni na płytach i kartonach. Duże zlecenia i duża moc. Z P Madas i P S Print to więcej niż tylko druk. To nowoczesny park maszynowy i ludzie, którzy wiedzą, co robią. Teraz pokażę Wam lokal, którego wnętrze jest niczym biuro Sherlocka Holmesa. Kancelaria M I Legal to zespół adwokatów i radców prawnych, którzy łączą doświadczenie z indywidualnym podejściem do każdej sprawy. Działają nieprzerwanie od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, oferując kompleksową pomoc prawną, zarówno w sprawach cywilnych, jak i karnych. Reprezentują klientów w sądach, negocjują, doradzają i wspierają w najtrudniejszych momentach. To miejsce, w którym wiedza spotyka się z zaufaniem, a profesjonalizm z dyskrecją. Każdy detal biura, od wystroju po atmosferę, podkreśla klasę i szacunek do klienta. M I Legal, po prostu po Twojej stronie. To co, może zjedlibyśmy coś na równie wysokim poziomie?
Okinawa Sushi. Nowoczesna, stylowa przestrzeń z duszą japońskiej precyzji. Okinawa to miejsce, które od pierwszego wejrzenia robi fenomenalne wrażenie. Harmonijne wnętrze, przyjemna muzyka, magiczna atmosfera, no i kuchnia, która totalnie broni się jakością.
Cześć, jestem Sylwia, a to nasza załoga, Kasia i Grzesiu, jedni z naszych sushi masterów. Chcę Was zaprosić do naszego miejsca, które jest już naprawdę dość długo otwarte, bo aż sześć lat. A z tym miejscem kryje się piękna historia, robimy przepyszne rzeczy. Przede wszystkim chciałabym Wam polecić sushi z najwyższej jakości składników oraz kuchnię tajską, która też jest przepyszna.
To dobra opcja zarówno na szybki lunch, jak i wykwintną kolację. A jeśli myślisz, że porządne sushi to tylko w centrum Warszawy, jedź do Okinawy. Bardzo szybko zmienisz zdanie.
I co? Mogę Was tylko zaprosić teraz do nas. Znajdujemy się na ulicy Sienkiewicza dwa przez siedem w Grodzisku Mazowieckim. Wpadajcie, próbujcie i wystawiajcie opinie.
To było przepyszne. Teraz spójrzcie na to.
Stworzyliśmy Centrum Zdrowego Ciała i Ruchu, żeby zadbać o Twoje zdrowie. Jeśli dolega Ci jakikolwiek ból, jesteś po urazie bądź kontuzji, po operacji kręgosłupa, kolana, biodra lub chcesz zadbać po prostu o profilaktykę bądź rozpocząć bezpieczny trening z fizjoterapeutą, to miejsce jest właśnie dla Ciebie.
W naszym gabinecie prowadzimy również fizjoterapię uroginekologiczną dla kobiet. Więc jeśli jesteś w ciąży, świeżo po porodzie, chcesz zadbać o swoją bliznę po cesarskim cięciu czy po innym zabiegu, zmagasz się z nietrzymaniem moczu, masz bolesne współżycie lub okresy, serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy.
A po dobrej terapii czas na chwilę relaksu. Wiesz, są takie miejsca, do których wchodzisz i od razu czujesz się zaopiekowany. Salon A and M jest właśnie takim miejscem. Najpierw ten zapach kosmetyków, których na półkach mają naprawdę sporo. Część można nawet kupić i zabrać do domu. Każdy ruch, każda decyzja podparta doświadczeniem i stylem. Obok ktoś robi paznokcie, w innym kącie rzęsy, a zaraz obok masaż twarzy. Wygląda to jak relaks w czystej postaci. No i oczywiście część fryzjerska.
To nie jest zwykły salon, to jest miejsce, z którego po prostu nie chce się wychodzić. I na koniec perełka. Przepyszna perełka. Bar Leniwiec powstał z pasji do prawdziwej domowej kuchni. To rodzinne miejsce, którego historia zaczęła się trzynaście lat temu w Warszawie. Od początku przyświecała im jedna zasada – gotować tak, jak robiła to babcia. Bez pośpiechu, z sercem i zawsze z dobrych składników. Dania, które serwują, są proste, sycące i pełne smaku. Nie znajdziesz tu udziwnień, znajdziesz za to autentyczność. To kuchnia, która pachnie wspomnieniami i smakuje jak u babci. Każdy z tych lokali to inny świat, ale wszystkie łączy jedno – jakość, na którą naprawdę można liczyć.